Siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, dzisiaj przybywam dla Was z kolejną motocyklową nowością. O, już jakiś tam rąbek tajemnicy się uchylił. E, coś ze stajni Yamaha dla tych fanów pojemności sześćset. Jeżeli mówimy o sportowych motocyklach, coś bardzo nietypowego, e, limitowanego. Zaraz zobaczycie, co dla Was przygotowaliśmy. Kojarzy się z rocznicą Yamahy, gdzie te motocykle wychodziły rzeczywiście limitowanie w takim kolorze. No ale przechodząc do samej sztuki, bardzo fajny egzemplarz, ale chyba największym, największą zaletą tego, tego, tego konkretnego modelu jest przebieg. Posłuchajcie, motocykl dwadzieścia osiem tysięcy pięćset siedem kilometrów. Jak na dwudziestoletni motocykl, no to myślę, że to jest przebieg wow. E, bardzo ciężko coś takiego będzie komukolwiek znaleźć, a ten egzemplarz jest zachowany bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Od strony technicznej, znaczy w ogóle może przejdę do samego początku, bo o tym zapomniałem Wam powiedzieć. MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli, jak widzicie. Prowadzimy też swój serwis, do którego gorąco wszystkich zapraszam. Sporo szczegółów tutaj. Zapraszam Was też na nasze social media, na Facebooka, na Instagrama, na TikToka, e, także na YouTube'a, bo też prowadzimy swój drugi kanał, e, taki stricte lifestyle'owy, więc można się o nas w internecie sporo dowiedzieć. No ale czym się zajmujemy? No to właśnie tym, że każdy motocykl zanim tutaj trafi, no to jest przez nas gruntownie sprawdzany na serwisie. Jeżeli cokolwiek trzeba wymienić, poprawić, to my to robimy. Historia tego konkretnego motocykla jest też bardzo ciekawa, bo my ten motocykl sprowadziliśmy do Polski z Niemiec od prywatnego właściciela na początku tego roku. I kupił go od nas, można powiedzieć, nie tyle co sąsiad, co taki dobry znajomy z bardzo niedaleko odległej miejscowości, no i który już kupował u nas jakieś różne motocykle, jakieś tam serwisy u nas wykonywał, więc bardzo dobrze znany nam człowiek. Kupił na, od nas R sześć i w sumie to była druga R sześć, jaką od nas kupował. No i pojeździł cały ten rok, no i gdzieś tam mu się plany zmieniły i zapytał się nas, czy nie chcemy pomóc mu odsprzedać taki motocykl. No więc bez wahania się zgodziliśmy, no bo wiemy, co to jest za sztuka, wiemy, jak fajnie jest zachowana, więc, więc po prostu ją wzięliśmy w komis, no i ten motocykl sprzedajemy dalej. No ale tak naprawdę numer do tego poprzedniego właściciela nie jest żadną tajemnicą, można sobie do niego dzwonić, on też bardzo przyjemny człowiek, wszystko, wszystko wam tu opowiem. No ale wy to kupujecie od nas jako od firmy, my wystawiamy na to fakturę. Motocykl jest już zarejestrowany w Polsce z ważnymi opłatami, ubezpieczenie, przegląd jest, więc tak na dobrą sprawę kupujecie go i można wracać nim na kołach, można no, od razu nim jeździć, więc jakby opcja jest bardzo, bardzo fajna i bezkosztowa, można powiedzieć. No ale my też takie motocykle dowozimy po całej Polsce, więc też nie jest, nie byłoby to problemem. Wystarczy, że do nas zadzwonicie, powiecie, skąd jesteście. My wam transport takiego motocykla telefonicznie wyceniamy. No i e, za sam transport płacicie z góry, a za sam motocykl dopiero na miejscu, jak już my z tym motocyklem do was przyjedziemy. Więc myślę, że to jest taka opcja fair w obie strony. No a stricte z jakichś takich informacji, no to przednia opona dwudziesty pierwszy rok, tylna opona dziewiętnasty, ale bardzo fajnie bieżnikowo są i przód, i tył ekstra, żadne tam, e, żadne, żadne sparcianie czy coś takiego, więc naprawdę bardzo ładne opony. Napęd w porządku, tarcze, klocki są w porządku, lagi są suche, nie ciekną. Olej w silniku wymieniany był tysiąc kilometrów temu przez nas, zalewany był Motulem e, siedemset, więc myślę, że wciąż na tą chwilę temat jest w porządku. No, ewentualnie przed nowym sezonem, e, nowy właściciel jak będzie chciał, no to sobie ten olej wymieni. No ale kilometrowo, e, myślę, że jak najbardziej się to jeszcze nadaje. No i co? No motocykl, którym jeździliśmy, zanim, zanim go sprzedaliśmy tym pierwszym razem, to zrobiliśmy im też chyba za trzysta kilometrów, więc przepatrzyliśmy go dosyć dobrze. Teraz też na jeździe próbnej nic się nie zmieniło. Motocykl zachowany bardzo, bardzo oryginalnie. Silnik nigdy nie rozbierany, nie grzebany. Zresztą przy takim przebiegu, no to aż dziwne byłoby, gdyby cokolwiek się tutaj działo. Teraz go sobie zapalimy. A, jeszcze w sumie ważna rzecz. Teraz na tą chwilę motocykl jest z wydechem M I F. Eee, i my ten układ wydechowy montowaliśmy temu poprzedniemu właścicielowi, ale stary wydech, e, też jest, e, też jest razem z podnóżkiem drugim, więc, e, w razie gdyby ktoś chciał wrócić do serii, to też nie ma najmniejszego problemu. Zapalimy go sobie. Posłuchamy, jak pracuje. Zimny. Wiadomo, jakbyście chcieli posłuchać go na żywo, oczywiście śmiało Was zapraszam wszystkich do Żardowa, będzie można ten motocykl sobie zobaczyć, usiąść, przymierzyć się, a nawet przejechać, więc zapraszam Was gorąco. Na wypadek wszelkich pytań śmiało do nas dzwońcie. Wrzucam Wam jeszcze numer W I N, żebyście sobie mogli go podejrzeć. O, teraz się ładnie zaostrzył. No i co? Mam nadzieję, że usłyszenia, a może nawet do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, lewa w górę, w kontakcie, hej.